W tą niedzielę to już można politykować z ambony. To popolitykujemy. Nie dlatego, żebym chciał jakoś agitować za kimś, przeciwko i tak dalej, ale mamy polityczną Ewangelię. A raczej to, co jest najbardziej problematyczne na styku religii i polityki. Czy ten Kościół tak może się pchać do tej polityki? I czy polityka może się pchać do Kościoła? Kwestia bardzo mm, newralgiczna i różnie na to reagujemy. Nie? Są różne opinie na ten temat. Ale zobaczmy, jak Jezus do tego podchodzi. Bo nie jest ważne to, co my sobie tam myślimy. Każdy ma jakąś tam swoją teorię na ten temat. Tylko przychodzimy do Jezusa, On jest naszym mistrzem, my jesteśmy uczniami, a nie na odwrót. Więc zobaczmy, jak On podchodzi do tego tematu. A tak się składa, że dzisiaj w Ewangelii próbują go wciągnąć właśnie w politykę, religię i zobaczymy, nie? Bo specjalnie faryzeusze przychodzą i stawiają mu taką kwestię na styku właśnie polityki i religii. Jeżeli jesteś pobożnym Żydem, to tylko Bóg jest królem, to nie płacisz podatku na jeźdźcy. Tak? Bo jeżeli zapłacisz, to wbrew religijnym prawom. Tak? A jeżeli nie zapłacisz, to wbrew politycznym władzy, tak? Cezarowi. Będzie problem przeciwko prawu państwowemu. No i oczywiście wiemy, jak to Jezus rozwiązuje, tylko że to jest właśnie uwikłanie, próba, próba uwikłania Jezusa w politykę, żeby jakoś tam, żeby to wymieszać i obojętnie co nie powie, to i tak będzie źle. Nie? Nie zauważamy jednej rzeczy w tej Ewangelii, bo skupiamy często się właśnie na tym dylemacie, nie? Czy wiara do polityki, czy polityka do wiary, czy jakoś to się może jakoś tam tego. Chyba nie tu jest problem. I tak jak w tej Ewangelii, problem jest na samym początku. Nie w tym, czy akurat zajmujemy się polityką, czy kościołem, czyli religią, ale w tym, że są ludzie, którzy wykorzystują te dwie płaszczyzny do tego, żeby zniszczyć drugiego, którego nie lubią, którego nienawidzą.
Faryzeusze odeszli i naradzali się, jakby podchwycić Jezusa w mowie. To jest najważniejsze dla nich. Nie i, i, i obojętnie, czy polityczną pałką, czy religijną pałką, ale żeby mu przywalić, nie? I tu jest chyba problem. Dzisiaj dzieje się to samo. Są ludzie, którzy wykorzystują płaszczyznę polityczną i religijną, żeby dowalać tym, których nie lubią. Nie? I wiecie, co się dzieje wtedy? Bo polityka to jest bardzo ważna płaszczyzna naszego życia. Bardzo. To jest nasze życie społeczne, tak? Więc nie można tego tak. I Kościół, nasza wiara, to jest też bardzo ważna płaszczyzna. I jeżeli ktoś używa ich sobie instrumentalnie, to to skutkuje jedną rzeczą, że obniża ich wartość, a jeżeli używa ich do bardzo złych rzeczy, to ludzie zaczynają nimi gardzić. Tak się dzieje z polityką. Jakie mamy podejście do polityki i polityków? Złodzieje. Złodzieje. Jedni i drudzy to złodzieje. Ci kradną więcej, ci mniej i tak dalej. <clears throat> Wiecie, że my mówimy o naszym społeczeństwie, nie? O czymś, co jest bardzo ważne. I my po prostu mamy takie obrzydzenie często. Z Kościołem zaczyna być to samo. Bo tak, jeżeli jest wykorzystywany do tego przez ludzi, do właśnie utarczek, do walki o władzę, nie? To też będzie pogardzany, bo będzie tylko instrumentem. Obniża się wartość. I, i w Kościele, i w polityce są tacy ludzie. I świeccy, i duchowni. Znajdą się tacy ludzie, którzy wykorzystują te dwie płaszczyzny do tego, żeby zniszczyć kogoś, żeby władać, tak? Żeby narzucać innym swoją wolę, zdeptać innych i przez to poczuć się większymi i tak dalej. I chyba z tym jest właśnie problem. Dlatego, co robią uczniowie Jezusa? No robią to samo, co Jezus.
Od razu przeglądają takich ludzi. Jezus od razu, jeszcze w ogóle zanim się odezwał, powiedział tak. Obłudnicy. Obłudnicy. On od razu ich prześwietla i widzi ich intencje, że to wcale nie chodzi o religię ani politykę, tylko chodzi o to, żeby, żeby stłamsić drugiego, bo ktoś jest malutki i musi po prostu, wiecie. I raz, musimy być czujni i sami tacy nie być, bo to, to nie jest tak, że wiecie, że my mówimy o, o jakichś tam ludziach w kościele. Nie, nie, nie. Ja tu po dialogach z ludźmi, których widzę w ławce, to ja czasami też tak zastanawiam, uu, to jest ciekawe <laughs> podejście do życia polityczno-religijne, nie? Musimy na to uważać, żeby przypadkiem nie zacząć traktować tego jako instrumentu naszej wiary, naszej religii, Chrystusa, jako narzędzia do osiągania swoich celów małostkowych. I dwa, musisz odcinać się od takich ludzi. Jeśli tacy ludzie są, to trzeba się od nich odcinać i najlepiej odcinać ich od władzy, nie? W sensie, żeby nie zniszczyli tobie życia. Bo, bo tacy ludzie, no nie będzie lepiej, nie? Jeżeli my tacy będziemy, to też nie będzie lepiej. To nie mówimy o ludziach, tylko mówimy o sobie też, nie? Jezus to zrobił. Uciekł od tego, odciął się od tego. Zobrazował to, pokazał, obnażył i zostawił politykę politykom, wiarę tym, którzy wierzą, nie? I te płaszczyzny mogą ze sobą współpracować, ale tylko jeżeli pozbędziemy się takich małostkowości w, w naszych sercach i będziemy uważać na to w społeczeństwie. Amen.